Hej! Hej, tutaj Amelka. E, <laughs> pierwszy raz nagrywam odcinek taki dłuższy i z głosem. E, no ogólnie dzisiaj, nie wiem, potrolujemy ludzi i to, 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 tak. Uff. E, dobra, um, wezmę wózek, gdzieś się powłamujemy, jakieś bugi zrobimy. Dobra, wózek jest. Um, no gdzie to jest? <laughs> Jak ja się czuję niepewnie. Hmm. Dobra, um, jeszcze tylko bomba. Dobra, um, może najpierw pójdziemy do tego domku. Chociaż nie, bo tutaj ktoś stoi. O, do tego. Tutaj ktoś wychodzi. Może go obrabujemy, tylko gdzie jest safe tutaj, bo jest taki pytanie. Chyba jest gdzieś tutaj. Czekaj, wezmę drabinę. <clears throat> Jezus. O. Dobra, musimy się dostać do domu. O. O, jest. Dobra. Mm. Mm. Dobra. I mam pieniądze. Teraz trzeba schować bombę. O, o, chyba właściciel przyszedł. Szybko. O nie, o nie, o nie.
E, <laughs> to jest jej dom, czy nie? No, bo ja się nie wiem. Oż ty. Dobra, wyłażę. Nie błagam cię, nie, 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 nie baluj, nie baluj, nie baluj. Jak mnie z domu wywalą, to przegram. E, o, <laughs> i wyjście. No i daj mi wyjść. No ej, no daj mi do mojego namiotu. <laughs> Dostałam pieniądze i dom zniknął. To jest jakiś fajny domek. Dobra, tutaj drzwi nie są przezroczyste, więc ja ciężko się tutaj włamać. Dobra. O. Nie. Z innej strony. Oż ty. Co, próbuję się... Tamta dziewczyna mnie śledzi chyba. O jest. Czekajcie chwilę. Dobra, już. Chciałam jedną rzecz zrobić. Hmm. Spróbujmy coś prostego bardziej. <clears throat> Bo ja mam też taki wózek, ale nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek się na to złapie, więc zaraz zobaczymy. O, przy basenie, gdzieś tutaj trzeba. I ktokolwiek to jest? Hmm, nie ma. Jak ktoś by tutaj będzie chodził, stał, co, to wtedy go weźmę i wrzucę do basenu. Nie tak wrzucę do basenu, ale wyrzucę gdzieś daleko. Jedzie ktoś tutaj, ale cały ten zajęty. Albo i nie. Ale spróbuję.
Ona płacze, krztusi się, czy co? Dobra. <sighs> No nie no. Nie ma nikogo? Jest tutaj ktoś. A to jakoś dziwnie. Dobra, um. Szybko, szybko, szybko. Łap ją, łap ją. Gdzieś ona. Jezus Maria. Ona jest ciężka. Czekaj. Schowam wózek i spróbuję wziąć kogoś tam wziąć na barana. O Jezus. Nie da się. Kogokolwiek. Chodź. Chodź ze mną. Chodźcie. Zamk. Mm. Proszę nie czytać tego. Mm. Może ta dziewczyna się złapie. Błagam, błagam. Bo ten odcinek to będzie klapa, jak nic nie zrobię. No chodźcie. No ej. Ja chcę, żebyś tutaj była. Błagam, niech ktoś tutaj będzie zawieszony. Teraz ktoś mnie chce wziąć. Ja się nie dam. Błagam. Mm. Błagam, błagam. Bo z was kurczaki zrobię. Nie no dobra. Sama spróbuję w sumie. Polatamy dzisiaj sobie w tym odcinku. <clears throat> Uuu, ale widoki. Hm. Krzywo, krzywo, krzywo. O nie. Nie udało się wysoko wybić. Juj. Hmm. I I odlatujemy. Dobra, jeszcze kilka mam tych fajnych pomysłów. Ta dziewczyna. O. Dobra, idziemy po kogoś innego, bo to... No jest, ale mi się dzisiaj nie udają te karty. Eee, e, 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 e. Uznaję was mężem i żoną. Żegnam. I się pocałujcie. Okej.